Ahoj, ahoj, wilki morskie, Gryzor w pas się kłania. Jako że wczoraj, czy też przedwczoraj wyszła ta duża aktualizacja pod nazwą Sztorm na Pacyfiku, więc tego sztormu sobie dzisiaj zasmakujemy. Dlatego też zakupiłem już poprzednio, widzieliście pewnie w poprzednim filmiku, zakupiłem pierwszy z nowych pancerników linii amerykańskiej South Carolina i krótki taki overview, jeżeli chodzi o ten pancernik. Zobaczmy sobie jego żywotność. Tylko 29 tysięcy, no ale na tier trzeci to nie tak najgorzej. Oczywiście jest to całkowity stokowy golas. Artyleria. Główne uzbrojenie to są 305. Jak widzicie tutaj, 305, zasięg tylko 10,2 km. No, <laughs> troszeczkę kiepściutko, ale on się będzie bił z okrętami, które tego zasięgu wcale tak więcej nie mają. Dodatkowe uzbrojenie to aż 22 działa kalibru 76 mm. Tu zobaczmy sobie, będziemy mogli je sobie tutaj troszeczkę z bliska obejrzeć. Takie ręcznie sterowane, ręcznie celowane działa. To jeszcze konstrukcja dosyć stara, z 1000 bodajże, zaraz wartość bojowa to jest bodajże moduły, tutaj sprawdzę sobie. 1916 rok. No także tak właśnie myślałem, że jest to konstrukcja sprzed 1920 roku, co oczywiście tutaj widzicie sugeruje te wszystkie nadbudówki oraz sam kształt kadłuba oraz pokładu sugeruje, że jest to właśnie taka konstrukcja z początku XX wieku. Żywotność, dodatkowe uzbrojenie, to jest karabiny. Zobaczmy te karabinki, bo szczerze mówiąc nawet nie wiedziałem, że one tutaj istnieją. To są karabinki 76,2, a nie, dobrze, to są te 22 mm. Nie ma artylerii przeciwlotniczej. O. No i tu jest taki mały problem być może, bo ten okręt nie potrafi się bronić przed zakusami wrogich samolotów. Zwrotność to jest nieistotne w tej chwili, kamuflaż też nieistotny w tej chwili dla pancernika, dlatego też rozpocznijmy sobie tą bitwę. Zobaczmy, jak spisuje się South Carolina w pierwszej bitwie w moim wykonaniu. Kurczę, szczerze wam powiem, długo już nie grałem, dawno już nie grałem w World of Warships, to znaczy dawno, no stosunkowo dawno, bo na początku tej zamkniętej bety pojawiałem się tam regularnie, codziennie, później troszeczkę rzadziej w momencie osiągnięcia piątego bodajże tieru, ten progres w odblokowywaniu kolejnych okrętów został troszeczkę powstrzymany, dopiero od piątego tieru właściwie rozpoczyna się taka konkretna gra.
No i tam już czasu trzeba było troszeczkę więcej poświęcić na tą rozgrywkę. Później przyszedł tier 6, 7, no i tu na siódmym już się zatrzymałem. Kurczę, ilość punktów doświadczenia, jakie trzeba zdobyć, żeby odblokować tier 8, przerasta wszelkie pojęcie, a przerasta je dwukrotnie, podejrzewam, albo i więcejkrotnie, jeżeli chcemy odblokowywać tiery 8 w górę. No ale cóż, no Wargaming ma to do siebie, że on dobrze wie, że chłopaki z Wargaming dobrze wiedzą, jak przytrzymać graczy na dłużej przy swoich produkcjach, więc dlatego też tutaj World of Warships nie będzie wyjątkiem od tej reguły. Poza tym już dawno zwęszyli dużą kasę płynącą z tej gry, stąd te wszystkie pakiety okrętów, płatne dostępy do bety, no to wszystko oczywiście gold. To wszystko co prawda będzie cofnięte po tym wipe'ie, kiedy gra wejdzie w status otwartej bety, ale jednak już tutaj panowie z Wargamingu na pewno troszeczkę sobie do te konta swoje bankowe uzupełnili, chociaż tam i tak już się chyba, muszą je chyba już poszerzać, bo naprawdę sami dobrze wiecie, ci, którzy mają styczność z Wargamingiem, że tam naprawdę pieniędzy się nie oszczędza, bo i też ma się z czego wydawać. Ale skupmy się może nie na samym marketingu firmy Wargaming, może przejdźmy do tego, co nam proponują właśnie w tej nowej linii okrętów amerykańskich. 4 wieże podwójne, kaliber 305 mm i zasięg 10,2. Ten zasięg troszeczkę mnie rani w tej chwili, z tego względu, że jak wiecie może, albo może i nie wiecie, kurczę, nie zatrzymam się, nie zdążę się zatrzymać pewnie. Może wiecie, a może nie wiecie, na tych wyższych tierach ten zasięg już w krążownikach, czy też w niszczycielach to już jest <laughs> odrobinę większy, dlatego też no, troszeczkę tutaj ciężko się będzie przestawić i dosyć blisko trzeba będzie wpływać w zasięg wrogich okrętów. No ale cóż, mam nadzieję, że uda się coś sensownego zagrać. Okręt jest dość zwrotny, jeżeli chodzi o samą manewrowość kadłuba, ale jedna wada, którą zauważyłem, wada, to znaczy taka cecha charakterystyczna dosyć tego okrętu, to jest to, że strasznie długo się przestawia ster z jednego położenia w drugi. No to jest, kurczę, jak już zacznie skręcać, to on skręca dosyć sprawnie, ale przełożenie z maksymalnej pozycji, powiedzmy, sterburty na bakburtę, no to jest jakieś kosmiczne, kosmiczne czasy rzędu iluś tam sekund, nie wiem nawet ilu. Dobrze, mamy tutaj taką bitwę w mordy bijską troszeczkę, widzicie, zagadałem się odrobinę, już popłynąłem gdzieś w stronę zachodzącego słońca, ale to nie, nie, moi drodzy, to jeszcze nie koniec bitwy. Tutaj będziemy jeszcze się Będziemy się jeszcze tutaj strzelać, ostrzeliwać z wrogimi okrętami. Jak widzicie tutaj trzy eskadry torpedowców. No kurczę, i ja jestem całkowicie bezbronny, ponieważ no 1916 rok, nie wiem czy wiecie, czy też może nie wiecie, ale w 1916 roku lotnictwo w ogóle jakiekolwiek to dopiero jakby raczkowało i lotnictwa właściwie nie było, już nie mówiąc o lotnictwie morskim, czy też dalekomorskim. Tego lotnictwa praktycznie nie było, ono funkcjonowało, no co prawda już podczas I wojny światowej oczywiście tak, było lotnictwo to myśliwskie i takie pseudobombowe, bo te bomby wyrzucane <laughs> powiedzmy z burty tych samolotów to też był jakiś śmiech na sali. No było takie lotnictwo raczkujące, to po pierwsze i nie było wymagane na okrętach przynajmniej, nie były Oj, a cóż to takie nieoznaczone torpedy tutaj mi płyną? No widzicie, już bym się nadział, gdybym <laughs> nie gadał tyle. No i naprawdę tutaj, o proszę. Kto to wrzuca? To te samoloty chyba wrzucają te torpedy mi tutaj pod koła ciągle. Dobrze, wyjdźmy na z góry upatrzone jakieś pozycje lepsze, bo tutaj w tej chwili na pewno nic tutaj nie zdziałam za tą wyspą, a troszeczkę jednak tutaj okrętów wrogich jest. Nawet nie wiem, jaka jest prędkość maksymalna tej Karolinki, ale mam nadzieję, że coś tutaj ugram. Dobra, tu jest ktoś, już zaraz będzie w zasięgu. Jeszcze ładnie się wpakował na właśnie, jak widzicie, oj, oj, nie skręcaj, nie skręcaj tam. Ładnie się tutaj wpakował na, no nie mielizna, ale ja go nie dojdę, nie dojdę. Kilometr jestem za daleko i kurczę, mógłbym go ładnie ostrzelać. Może by jakieś punkty weszły, jakiś XP by wszedł. Aha, małe sprostowanie się dotyczy tego, co mówiłem na temat ilości punktów doświadczenia. To oczywiście nie uległo najmniejszym zmianom. Zostałem wprowadzony przez co niektórzy, którzy pewnie wiedzą, w błąd. No ale cóż, no. Kurczę, ten kąt taki troszeczkę dziwny przybrałem tutaj. Mam nadzieję, że mnie nie trafią teraz. No, to draśnięcie było. Kto to do mnie strzelał? Wyoming, Wyoming. Dobrze, panie na Wyomingu. No, zaraz tutaj prawdopodobnie cię dopadnę. Dostanę teraz strzała? Nie dostałem. No dobra. Przyspieszę może odrobinę. Zaraz gość będzie w zasięgu. Już jest właściwie w zasięgu. Świetne są te nowe odgłosy. Mam nadzieję, że Wyoming oberwie co nieco chociaż. No pięknie, dostał, dostał, dostał. Ale ja też dostałem. Nie wiem skąd. Tutaj widzę. O, St. Louis. O, St. Louis to jest groźny przeciwnik na tym tierze, muszę powiedzieć. Ale zaraz postaramy się tutaj gościa dopaść. Dlaczego tutaj nie celują te?
Ojej, celność tych dział pozostawia wiele chyba do życzenia. Kurczę. Jest Wyoming i St. Louis. I teraz, kurczę, moi drodzy, no nie wiem, co tu z tym zrobić. Ojej, oberwałem to dosyć mocno. Muszę podleczyć się w tej chwili. Już mogę strzelać do tego St. Louisa? Może go zmiotę. A może nie. Nie wiem dlaczego obracam się teraz nie w tym kierunku, w którym potrzeba. No dostał, no jeszcze jeden strzał i... Coś mi tutaj jakoś słabo strzela gość. Nie wiem dlaczego. Nie wiem dlaczego nie przeładowuje tych dział. No dobra, St. Louis zniszczony. I tymczasem mamy tutaj przeładowanie. Wyoming też zniszczony, który tutaj mi chciał napsuć odrobinę krwi. Torpedy w wodzie też już są. Dobra, teraz sobie zrobimy to, co pancernik lubi najbardziej, czyli strzelać do właśnie takich <laughs> okrętów zaparkowanych gdzieś na wyspie. Dlaczego tutaj nic nie weszło? Nie rozumiem tego absolutnie. 11 km stąd jest kolejny St. Louis. No nic, postaramy się tutaj coś tu nabić. Kto to jest? Kawachi. Kawachi nawet nie strzela we mnie. Właśnie strzela we mnie. Oj, oj. Troszeczkę przestrzelił również. 4 weszły teraz ładnie. Uda mi się wymanewrować te torpedy, czy nie? Ajajaj, nie uda się, nie uda się. Ach. Kurczę, no i nie udało się niestety. Nie udało się niestety, ale dobra. Kawachi będzie we mnie tutaj bił. Mocno i gromko, podejrzewam. Dobra. Nie, już do mnie nie bije. Jakieś dziwne takie mam wrażenie, że tutaj strasznie dużo potrzeba czasu na obrócenie tych dział. Oj kurczę, ale nawet go nie drasnąłem tak naprawdę. Dobra. Tutaj na 9 km jest Wakatake. Kawachi konkretny, <laughs> kolejny Kawachi płynie tutaj w naszym kierunku. Dlaczego ja nie biję, kurczę, z przeciwpancernych? Haj, to kolejny błąd. Widzicie, to jest tak, jak się nie gra zbyt długo właśnie w w statki, a później nie wiadomo, co ze sobą zrobić. Tutaj jest faktycznie jak niczym ranny kolos zapędzony gdzieś tutaj w... Dobra, szybko te odbudujmy troszeczkę nasz okręt. 8 sekund do przeładowania. Z przeciwpancernych rypniemy gościowi. 4 sekundy. Mam nadzieję, że w nas nie odpali, bo będzie po nas. Odpalił. Odpalił, będzie chyba już po nas. Tak właśnie. Tak właśnie, moi drodzy, się kończą takie zabawy. No ale cóż, pierwsze wrażenia, jakie są moje z popływania sobie. Może ten gameplay nie był jakiś emocjonujący, ale też kilka błędów tutaj popełniłem. Przede wszystkim nie używając tych przeciwpancernych pocisków. Przede wszystkim strasznie długi czas manewrowania sterem, to po pierwsze. Po drugie, te działa jakoś tak się bardzo wolno też ustawiają. Chyba za mocno się przyzwyczaiłem do grania Pensacolą i powiedzmy Clevelandem. No i cóż, no i też jak na pancernik, no to 29 tysięcy to są jakieś grosze. I cóż, i taki troszeczkę niesmaczny ten powrót, ale jeden okręt zatopiony, nie jest źle. Moi drodzy, obiecuję wam, że w przyszłym gameplayu będzie na pewno o wiele lepiej. Tymczasem żegnam was już na tą chwilę i zapraszam na kolejne filmy z tej bądź innych gier. Trzymajcie się, ahoj!